Łapkę w górę czy co. Bo nam smutno.
No, i tak patrzę.
Tak, ehe.
Tam masz ten kryształek. Nie wiem. No, co to jest? Kryształ, co nie?
Kryształ, no.
Nie.
A co to za różnica?
Bo mogę nie dojść. A, doszłem.
Tak, tyle się ruszyłeś i nie dojdzie, nie no. No i kurde, mikrofon na szklance postawiłem i nie mam gdzie, gdzie, gdzie se picia wlewać. O, jest szklanka. No.
Wejdź na shifta.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Nie ma za co.
Właśnie.
Usłyszcie ten dźwięk.
Specjalnie przy mikrofonie.
O.
<laughs> Przehardcore.
Mm. My tu możemy pawiana świrować i tak nic nie ogląda.
No, spoko tam. Nie, ulepszamy.
A no, Edziu, armia.
Od i ja. Zostaw.
Dziś dobrze ci ulepszyłem ja.
Co?
<laughs> Dawaj ten ruch. I nie dojdzie nigdzie ten bohater. Ty jesteś naprawdę, musi se kliknąć.
No muszę.
No. Ty, bo znowu nas nie będzie słychać. Edziu, ty nie umiesz, ty nie rób.
Ja się wcisnąłem. <laughs>
No, nie wiem do czego. O, ale mogę sobie kupić dużo rzeczy. Chyba se forta kupię. Kurde. A no.
To o czym myśli? Nie, nie, nie.
No i ty myślisz o tym. Patrz, jak ja rozpierdzielam. Wszędzie niski. Wszędzie niski.
A pokaż, bo masz tego bohatera głupiego.
No to bohater nic nie daje.
A nie.
Armia daje.
Jaką masz armię? Słabą.
No <laughs> saha, ciebie bym rozpierdzielił.
No chodź na mnie.
Zanim dojdzie, to tu będzie trzy tygodnie.
Mocarz. <laughs>
Teraz pół godziny, zanim to dojdzie.
No, pudełka. Znaczy tak jak niektórzy mówią parapety.
<laughs> No co, lepiej, lepiej brzmi parapet niż pudełko. Pudełka to jak mi tak dziwnie.
No, parapety.
<laughs> No fajnie parapety, ale parapety tutaj jest, a nie. Jakiś, nie można na to parapet mówić.
Jak możesz pokazywać tam, że jest, co nie, jak oni tego nie widzą?
Ale ja pokazuję tobie, a nie widzom.
Jakim widzą?
No widzowi, oj tam, oj tam.
Tego nie mamy.
Skąd wiesz?
Nie no.
Nie, patrzyłem przecież.
<laughs> No. Dwie sekundy temu patrzyli, skąd wiesz. A może w te, może w te dwie sekundy.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, dobra, Edziu, weź mnie tu nie denerwuj.
Ale ci tam idzie ten głos.
Przepraszam.
<laughs> To będzie taki pan.
Co?
<laughs> To jest taki...
Nie, beknąłem się po cichu. Bo kultu kultura musi być, a nie. Tak jak Edziu tu rano pierdział.
No, a... No to ja...
Jakbyście to słyszeli.
Dzieciak.
O, ty żeś nam pierdział.
Dzieciak i ty potem tak... <laughs>
<laughs> Ty żeś pierdział i na mnie jeszcze.
No, ty przyjechałeś. Tak. Czekaj, mogę pod pachą.
Nie!
Mogę...
Nie!
Ale zimne mam ręce. O dupę.
Bo żeś Pepsi pił i tyle. Zimne było przecież, nie? Z lodóweczki. Niam, niam, niam.
<laughs> Nie lubię smaka po jej stali.
Niam, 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 niam. Niam, niam, niam. Takie Pepsi sobie pijemy.
Przez to mnie brzuch boli już.
A, wiem, wiem. Nie będę wam mówił, bo to będzie jest zbyt, zbyt takie...
Yy, osobiste, powiedzmy.
No. O, wyssanie magii. A, cienkie.
Kur...
Ekspercka magia zniszczenia. Drewienko. Złoto.
A masz surowców dużo.
To. Bo ja po pierwsze dużo walczę.
No ja idę na atak.
Na który? Drugi czy trzeci?
E, piąty.
Tak, ja już chyba połowę, połowę potworów się wybił.
Bez...
Skrzynka za mną była.
Oj.
Teraz Edziu będzie walczył ze, ze goblinami. Z gremlinami, sorry.
No. Nic nie
Mm, ale ci siepno. Ale siepno.
Oj tam, oj tam.
Ale siepno, ło.
I się ty.
Mm. Ale siepły.
Ale są słabe. Tak.
No to co, ale dobrze, bo ci tracą.
No! Głupi namiot.
Co? Ale co namiot?
No, chciałem sobie ty ulepszyć.
Głupia teleportacja.
<laughs> Kocham ją. Ale księga. Czekaj, tak? To.
dziesięć czterdzieści.
A.
A weź prawym. Dawaj.
Co?
No. Eksplozja lepsza, bo to jest magia. A tu zadasz możesz zadać dziesięć, a tamtym na pewno zadać więcej. Patrz ile zadasz. Widzisz? dziewiętnaście, a tam byś mógł zadać dziesięć.
czterdzieści.
Oj tam, oj tam. I tak zabijesz, oj, Jezu.
Problemy.
Problemy.
Który masz poziom?
Co? Drugi.
Ale zobaczmy, który ja. A bo ty expa bierzesz, czy nie?
Co na te?
Na skrzynkach. Bierzesz expa czy złoto?
No to.
O, to nie.
Tylko u tamtego złego biorę.
<laughs> Nie masz ruchu. Chyba że tą taką babką się chcesz.
To miałem gdzieś iść.
Jak ona nie ma armii.
Co?
Jak ona armii nie ma. Chyba że chcesz sobie na zwiat iść.
Wiem. No na świat świat. Na świat świat.
Tutaj tartak z Afryką nie weźmiesz.
No, za Afrykę.
To co tu pilnuje? A, nie, bo tacy mali, że ich nie widziałem.
A kto ich pilnuje? A te...
Kusznicy.
Nieucznicy.
Kusznicy! Strzelec wyborowy to jest.
A. A, no, widziałem przecież tam ten, ten tartak.
Z, z ludzi.
Z twojego byłego. Ale dom.
No i tam, i tam. Zatrój dziada. No trzy.
Zacząłeś?
No. Trzy aż, lada? Dobry. Trzy. Hehe. Po troszeczku, po troszeczku. I się go wykończy.